Witajcie kochani, jak widzicie po tytule, dzisiaj, jak obiecałam, dzisiaj czytanie dla wolnych dusz, czyli dla wszystkich osób, które nie czują się z nikim związane emocjonalnie. No i zobaczymy, co zmierza w Waszą stronę, kochani. A ja oczywiście wszystkim dziękuję za wszelkie formy uznania w moim kierunku, za moją pracę dla Was. Milutko, że doceniacie, że zwracacie energię w moim kierunku. Dziękuję ślicznie. A teraz ruszamy z czytaniem dla wolnych dusz, czyli potocznie mówiąc singli. Bądź dla tych osób, które jeszcze są w jakichś związkach, ale praktycznie to już jest na wylocie. Jednakże, kochani, ja zawsze mówię, żeby otworzyć się na coś nowego, trzeba najpierw oczyścić energię, czyli zamknąć jakiś rozdział. Czasami jest to oczywiście nie do wykonania, bo możecie nawet żyć ze swoim ex po rozwodzie pod jednym dachem, no bo nie ma innego wyjścia. Aczkolwiek, kochani, fajnie by było, jakbyście mogli znaleźć sobie właśnie przestrzeń, żeby się poczuć naprawdę wolnym. Znam wiele osób, które się już właśnie uwolniły z toksycznych relacji i może biednie, ale szczęśliwie. Znam wiele takich osób. A teraz ruszamy. Najpierw sobie sprawdzimy Twoją energię, w jakiej jesteś teraz i co do Ciebie zmierza. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Czytanie dla wolnych dusz. Twoja energia na teraz. W jakiej energii jesteś na ten moment? Myślę, że trzy wystarczą. Zobaczymy, co nam się pokazało. Dziesiątka buław, wisielec i dziewiątka pentakli. No i jak to pasuje, kochani? Dziesiątka buław mówi o ciężarze, o obciążeniu, o jakiś, ale to dziesiątka buław to jest taki ciężar z wczoraj, wiecie? Więc może jeszcze dźwigasz te wszystkie doświadczenia z przeszłości, to wszystko było ciężkie, ale Ty jesteś w stanie zebrać jeszcze całą energię i ruszyć do przodu. Mamy wisielca. Całkiem możliwe, że masz za sobą, bądź jeszcze jesteś zmuszona do jakiejś stagnacji. Wisielec potrzebuje czasu. No akurat w tej talii Wisielec praktycznie został zmuszony, bo zobaczcie, on jest praktycznie przywiązany i ma ręce łańcuchami skute i nogi i jeszcze kłódka na to. Więc tutaj w tej talii może rzeczywiście zostałaś zmuszona do jakiejś stagnacji. Może nie miałaś zbyt wielkiego pola manewru, czyli działania w swoim życiu. No dziesiątka buław, to ten etap tego ciężkiego, tego obciążenia już się kończy. No i całkiem możliwe, że właśnie byłaś po prostu w burnoucie, czy może jakieś cielesne obciążenie, może właśnie jakieś sprawy z przeszłości, czy w ogóle Twoja ciężka przeszłość uniemożliwiła to, żebyś, nie wiem, skakała przez życie i się cieszyła. Może rzeczywiście były nawet jakieś stany depresyjne, czy ciało odmówiło posłuszeństwa, bo jeśli dźwigamy taki ciężar, kochani, to i kręgosłup siada tam, gdzie żyje dusza, i psychika może też klęknąć. I tutaj właśnie odnoszę takie wrażenie, że mogłaś być rzeczywiście długo, długo w takiej stagnacji, ale mamy dziewiątkę pentakli, a dziewiątka pentakli mówi o szczęśliwym singlu. I powiem Wam, tutaj jest bardzo fajnie to pokazane, bo kobitka sobie siedzi, czy leży właściwie w pięknym ogrodzie, czyta książkę, ona jest w harmonii z sobą i ze wszystkim, no finansowo może też Ci się w miarę dobrze wieść. Także wygląda na to, że w tej chwili, po tych wszystkich perypetiach, jesteś właśnie w takiej energii dziewiątki pentakli, jestem szczęśliwa sama ze sobą. Jak się ktoś pojawi, to jest fajnie, jak nie, to też mi dobrze. Taką energię odbieram, aczkolwiek gdzieś tam głęboko w podświadomości, kochani, zawsze jest ta potrzeba, czy chęć, czy pragnienie właśnie bycia kochanym i właśnie spotkania tej jedynej osoby. Dobrze, jeśli się identyfikujesz z tą energią, no to już patrzymy dalej. Zobaczmy, jaka runa leży teraz na Twojej energii. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na Twojej energii? Ha! Również pasuje, bo mamy perłę drzewa, czyli tego koralika drzewnego i to jest symbol uzdrowienia. Czyli praktycznie wygląda na to, że uzdrowiłaś tą przeszłość, a teraz jesteś w stabilnej energii. Bo kiedy drzewo zrzuca te koraliki, Drzewo rodzi te koraliki w momencie, kiedy uzdrawia się. Kiedy proces uzdrowienia nastąpi, drzewo zrzuca te koraliki. I tutaj właśnie tą perłą drzewa możemy powiedzieć, że przeszłaś okres uzdrowienia, transformacji, a teraz jesteś w pięknej energii spełnienia. Ale jeszcze brakuje tego pana. Ok, czy tej pani. Dobrze, to zobaczmy, jak uniwersum widzi Twoją energię. Jak uniwersum widzi Twoją energię na teraz. Ty potrzebujesz świetlnej, czyli pełnej światła komunikacji. Ty już nie masz ochoty ani na plotki, ani na jakieś, Boże, jak to moja mama mówiła świętej pamięci, takiego gadania, przepraszam za wyrażenie, od dupy strony, nie? Czyli gdzieś tam od tyłu. Ty potrzebujesz jasnej, czystej komunikacji. Nie masz ochoty na jakieś plotki, na jakieś owijanie w bawełnę. I całkiem możliwe, że jest tej komunikacji trochę u Ciebie, może się dużo dziać, bo mamy wiewiórkę, a my wiemy, że wiewiórka nie posiedzi na tyłku, nie? Ona ciągle jest w ruchu. I całkiem możliwe, że właśnie w takiej energii Ty teraz jesteś. Dużo ruchu, dużo komunikacji, ale też, tak jak mówię, jest to pragnienie takiej czystej komunikacji. Dobrze, to teraz zobaczmy, co do Ciebie zmierza, kochanie. Co zmierza do Ciebie? Mamy pazia buław. Gorąco się zaczęło. Mamy asa pentakli, no proszę. Wezmę tylko te, które mi się odwróciły. Mamy arcykapłana, mamy czwórkę buław. Ui, będzie ślub, dziewczyny i chłopaki. Będzie ślub, ale ja sobie dopowiadam te karty. Najpierw tak. Paź buław to są impulsy. To jest też może komunikacja właśnie taka, wiecie, gorąca. Ale właśnie dzięki tej komunikacji otworzy Wam się, powiem wprost i możemy zaraz zamykać to czytanie, ale ja coś czuję, że to by było za proste, a może rzeczywiście tak to będzie. Z Asem Pentakli dzięki tej komunikacji otworzy się szansa na stabilizację, na największe szczęście. Mamy do czynienia pana arcykapłana, do czynienia z panem arcykapłanem, Agnieszka powoli, czyli to może być mężczyzna. Tutaj mamy pana, który medytuje, czy panią. Tu mamy medytację, to może być rzeczywiście ktoś uduchowiony, a z czwórką buław, to zaraz sobie dopowiem, albo ten ktoś jeszcze jest w związku, bo arcykapłan może o tym mówić, jeszcze ma rodzinę, albo też ta rodzina będzie z tobą założona, ale dopowiadamy. Najpierw na te gorące impulsy.
Arcykapłanka, nie. Tutaj nasza pani przejmie sprawy w swoje ręce. Ty będziesz tutaj inicjować, może z kimś, może wysyłasz te gorące impulsy, wiesz. Jesteś w pięknej energii, kochanie. Taka sexy hexy, jak ja to lubię mówić. I ty praktycznie pokazujesz, że oczywiście owiana tajemnicą, bo arcykapłanka to jest kobieca bardzo tajemnicza, uduchowiona. I słuchajcie, jak już nam się położyła nam ta arcykapłanka, tutaj gdzieś się czai ten arcykapłan, to całkiem możliwe, że ta wasza relacja, która nadchodzi, może która już się zaczęła, coś tam się kroi w waszym polu energetycznym, zakończy się rzeczywiście ślubem. No ale zobaczmy dalej. Czyli praktycznie to ty wysyłasz te impulsy, może do kogoś. Mamy cesarzową, no proszę. Powiem wam tak, no pokażę się. Nie ma innej opcji, kochani. Ty masz tutaj wielką szansę na to, żeby wejść w związek małżeński. U arcykapłana musi wszystko runąć, może już coś runęło, czyli u tego człowieka, którego spotkasz na swojej drodze, który może poprosić o rękę, może ci powie, że chce, abyś była matką jego dzieci dla wszystkich w wieku płodnym. Dla jeszcze innych, no to jest karta matki, żony, takiej wiecie, kobiety. Mamy arcykapłankę, czyli ciebie i jeszcze ciebie jako cesarzową. No kochani, mega energia. Wygląda na to, kochani, że jeśli poznacie tego pana, bądź go znacie już, to są jakieś tam początki, jeszcze nie wiadomo, w którym kierunku to pójdzie, no to u tego pana wszystko runęło. Całkiem możliwe, że ma ze sobą małżeństwo, czyli może być rzeczywiście po rozwodzie albo przed rozwodem, bądź też rzeczywiście ten ktoś zacznie jakiś całkiem nowy cykl w swoim życiu. Może rzeczywiście się przeprowadził z innego państwa, z innego miasta, zostawił wszystko za sobą, a teraz właśnie jakieś imperium mu się mogło zawalić. Rzeczywiście, może stracił firmę, stracił pieniądze. Tutaj z kartą wieży może być wiele opcji, kochani, ale ten ktoś, tak jak mówię, zawaliło mu się jego stare życie. Potem go poznacie. I teraz na pewno rozpocznie się coś nowego. No i teraz mamy tę czwórkę buław. Zobaczymy, czy tu są tendencje na małżeństwo. Bo czwórka buław to jest dom, stabilizacja, małżeństwo, szczęśliwe życie, bycie razem, świętowanie. Siódemka mieczy. Siódemka mieczy na czwórkę. Ha, no. Kurczę, jeszcze jedną kartę muszę.
I maga mamy. Dobra. Możecie mieć rzeczywiście do czynienia, ale dziewczyny, uważajcie. Uważajcie, bo o Jezu, no mogłoby by było za pięknie. Siódemka mieczy to jest karta, no niestety, wiecie, przychodzi, odchodzi, może obiecuje to małżeństwo, bo jeszcze mamy kartę maga. Siódemka mieczy, o pierdziule. Siódemka mieczy i mag. To jest taka energia takiego manipulatora. Nie będę używać tego innego słowa, ale ktoś Wam rzeczywiście może obiecywać ślub, małżeństwo. Widzicie niesamowicie, nie? Ty jesteś naprawdę tym materiałem na żonę. Ale tutaj odnoszę wrażenie, że on może jeszcze prowadzić podwójne życie. No, Zygmunt. Podwójne życie, może jeszcze rzeczywiście czegoś nie zamknął, nie domknął, może właśnie jakiegoś starego małżeństwa, jakichś stałych relacji, starych relacji. I tutaj mamy, kochani, powiem Wam, właśnie taką jeszcze energię manipulacji, kiedy on praktycznie będzie czarował, będzie używał jakiejś iluzji po to, powiem tak, albo jeszcze gdzieś tam tkwi w jakiejś relacji, albo jeszcze nie podomykał jakiejś rzeczy. Może Ci powie, że jest po rozwodzie, a tak nie do końca będzie. Może tu rzeczywiście Cię okłamywać, jeśli chodzi o jakieś stare sprawy, albo też może Ci opowiadać rzeczy typu ty będziesz moją żoną, czy nawet Ci się oświadczyć, a tak naprawdę to gdzieś tam za kulisami jeszcze coś robi swojego. No tak pięknie było i się spierdzieliło. Ale mamy śmierć jeszcze na tej karcie. Tutaj to jest dobra karta, bo tutaj będzie wielka transformacja, czyli może rzeczywiście on zakończy z tą siódemką mieczy i przejdzie transformację i będzie chciał rzeczywiście nowego początku. To, co stare, może ta właśnie jego małżeństwo, ta jego stara relacja, na której jeszcze wisi, może jakieś właśnie jego toksyczne nawyki, to też może być. To jednak odejdzie, kochani. Także jeszcze nam ta ostatnia karta coś uratowała. Zobaczmy, w jakiej energii ten ktoś jest, jeśli to jest jakiś początek między wami, bądź też w jakiej będzie.
No i git, bo mamy ósemkę kielichów, czyli tutaj on praktycznie opuścił jakąś sytuację, czyli no ja myślę, że jeśli ten ktoś był żonaty, czy był jeszcze w jakimś związku, to ten ktoś tą sytuację opuści, jak wy się poznacie, czy teraz wiecie, jeśli to jest coś świeżego dla niektórych z Was, no to jednak ten człowiek opuścił jakąś sytuację. Nie było łatwo, bo jeśli zostawił rodzinę i tak dalej, zawaliło mu się całe życie, no nie było łatwo, ale on jednak odszedł. Może, wiecie co, tutaj czuję dla tych, którzy gdzieś tam coś zaczęli, że może on na początku Wam obiecywał małżeństwo, może nie do końca Wam też mówił, że odnoszę takie wrażenie, on gdzieś jeszcze miał nadzieję, że tamtą starą relację, bo inaczej ósemka kielichów mówi o opuszczeniu sytuacji ciężkim sercem, czyli nie było łatwo. Gdzieś może jeszcze miał nadzieję, że coś się uda i nie był do końca szczery, ale jednak tutaj karta śmierci, karta wieży i ósemka kielichów, no tam już nie ma co zbierać. Czyli on będzie w tej sytuacji, że on naprawdę opuścił to. Zobaczmy, jakie tendencje będą na przyszłość między Wami. Tendencje na przyszłość. Jeśli, tak jak mówię, dla niektórych to będzie początek tej relacji, a dla niektórych jeszcze taki człowiek czeka. Tendencje na przyszłość. Powiem Wam tak, oboje będziecie wychodzić z tej energii braku, a z siódemką kielichów będziecie sobie robić plany na przyszłość. No tu będą marzenia, będą plany, są również i uczucia. No i mamy jego jako króla buław. No ten ktoś zdecydowanie, wiecie co? Po czym poznacie tego kogoś? Jeśli będzie robił z Wami plany odnośnie podróży, czyli, nie wiem, powie Wam, słuchaj Kaśka, my razem musimy do Hiszpanii, a później następnym celem naszej podróży będzie na przykład Nowy Jork, nie? Czyli po tym poznacie tego faceta, że on po pierwsze sam lubi podróżować, ale też będzie miał wizję, plany związane z Tobą na Wasze wspólne podróże. Bo tutaj w sumie oboje chcecie wyjść już z tej energii braku. Tu będą wizje, tu są uczucia zdecydowanie, bo karta siódemki kielichów mówi o zakochaniu. Ale zobaczmy, co jeszcze, jakie tendencje na przyszłość. Szóstka kielichów, no to może być rzeczywiście Twoja bratnia dusza, kogoś, kogo już znasz z poprzednich wcieleń i na tej karcie jest to pięknie, bo on jej daje piękne, piękne kwiaty, czyli tu będą prezenty, tu będzie takie mocne połączenie duchowe. Zobaczmy, co dalej.
Ale czekajcie, bo mam impuls. Zobaczcie, tutaj na tej karcie ten kotek ciągnie ją za kieckę. Ona przyjmuje te kwiaty, ale ten kotek ciągnie ją za kieckę tak, jakby ją przed czymś ostrzegał. Czyli na zasadzie nie bierz tych kwiatków, bo róże mają kolce. I tutaj dostałam taki impuls, że kiedy wy zaczniecie tą relację, możecie mieć jakichś super doradców, którzy wam będą odradzać, będą was ostrzegać. Zobaczmy, co dalej. Z jego strony, po jego stronie, bo tutaj mamy kotka, który sobie siedzi, wiecie, w pełnym chillu, obserwuje, czyli się nie wtrąca, ale z twojej strony może być, nawet jeśli to będzie jakaś przyjaciółka, koleżanka, która powie, nie, słuchaj, daj spokój, no to trzeba, o, i wprowadzi niepewność. Wprowadzi niepewność w twoją energię. Ale ty będziesz w energii Królowej Mieczy, kochanie, w tej relacji. Czyli ty będziesz wiedziała, ty nie jesteś głupia dziewczyna, ty jesteś mądra, inteligentna. Królową Mieczy symbolizuje to, że ona ma wyważone serce i rozum, czyli tak naprawdę ciebie nie można wywieźć w pole. Ciebie też, ty wiele przeżyłaś. Ty wiele przeżyłaś, oczywiście, że się chronisz przez to, co przeżyłaś w przeszłości, ale tutaj nie zamykasz swojego serca. Czyli ty będziesz ładnej energii. O, i to pasuje, bo powiem Ci tak, kochanie, Ty będziesz komunikować od razu, bo Ty chcesz z tą wiewiórką, mieliśmy, chcesz jasną, prostą komunikację. Nie chcesz owijania w bawełnę. I praktycznie jak Ci coś nie będzie pasować, będziesz walić prosto z mostu. No to jest Twoje przeznaczenie. Szóstka kielichów i koło fortuny mówią o tym, że to tutaj zadziałało przeznaczenie. Mamy dwójkę buław, dokonanie wyborów i rycerza pentakli. Ja myślę, że się oboje zdecydujecie na tą relację i pozwolicie jej powolutku się rozwijać. Czyli nic na łeb, na szyję. Wy poczujecie oboje, że tutaj zadziałało przeznaczenie. Może rzeczywiście, wiecie, tak kiedy działa przeznaczenie? Taki przykład. Ty pierwszy raz idziesz na starówkę w tym roku, bo nie lubisz tam chodzić, a on w tym czasie przylatuje na przykład z Oslo <laughs> na jeden dzień do Warszawy. I dokładnie w tym momencie się spotykacie. Czyli praktycznie u Ciebie to jest Kompletny przypadek i u niego również. I w tym momencie się spotykacie i to poczujecie oboje, że właśnie tutaj zadziałało przeznaczenie. Dobrze, podejmujemy decyzję i pozwalamy się tej relacji powolutku rozwinąć. I tak jak mówię, Ty będziesz w energii takiej, kiedy Ty będziesz chciała jasnej komunikacji. Albo rybki, albo akwarium. Mów wprost, co chcesz, co czujesz, bo ja nie chcę tracić czasu. Ja już straciłam dużo czasu w przeszłości. Przeszłam różne rzeczy, różne doświadczenia, wiele przeżyłam, wiele łez wypłakałam, ale teraz już tego nie chcę. Muszę chronić swoje serce, i dlatego potrzebuję jasnej komunikacji. Tutaj nie będzie już, wiecie, bawienie się w kotka i myszkę. Czyli jestem mądra, inteligentna, przeżyłam i teraz walimy prosto z mostu. Ok, czyli myślę, że tendencje są fajne. Zobaczmy, co powiedzą anioły miłości do tych tendencji na przyszłość. Uwolnij byłego partnera, właśnie. Nadszedł czas, by oczyścić swoją energię. Ja myślę, że tutaj może i Ty puścisz coś wolno jeszcze z przeszłości, ale ten mężczyzna, który się pojawi, on zdecydowanie uwolni się i będziecie mogli zacząć nową relację. Pomalutku, małymi kroczkami, na bazie szczerości i jasnej komunikacji. Słuchajcie, bo muszę się pozbierać. Wypadły mi 3 karty i co one mówią? Możesz mieć do czynienia ze szczelcem, którego może rzeczywiście dla niektórych mamy znak szczelca, ale też mamy <laughs> czas do 2 tygodni, kochani. Tutaj mamy lata. Może lata rzeczywiście kilka lat byłaś singlem. Może coś się ciągło kilka lat, ale tak jak mówię, albo w okresie, kiedy strzelec będzie w znaku słońca, czyli 23 listopada do 21 grudnia, tutaj się coś wydarzy właśnie dla Was odnośnie tego pana czy tej pani, a dla jeszcze innych do 2 tygodni. Może ta osoba stanąć na Waszej drodze, bądź też w ciągu 2 tygodni się coś wyklaruje, coś się oczyści, może rzeczywiście poprosić o rękę.
Dobra. To zobaczmy jeszcze, jaką radę ma dla Was uniwersum. Ale pamiętajcie, takim kluczowym będzie to, że kiedy poczujecie, że to jest on, kiedy on zacznie z Wami planować różne podróże, bo on sam lubi podróżować i będzie z Wami planował, że na przykład, nie wiem, na Boże Narodzenie do Nowego Jorku, w styczniu polecicie na Majorkę, a w kwietniu będziecie w Hiszpanii na przykład. To będzie osoba bardzo, bardzo, bardzo honorowa. Ten ktoś będzie miał swój honor. Również i Ty będziesz w takiej energii właśnie królewskiej. I tutaj uniwersum mówi, tu warto zaufać. Tutaj warto zaufać. Tutaj nie musisz się niczego bać. Dobrze. To zobaczmy jeszcze, jaka runa nam pieczętuje, jaka końcowa energia, jaka końcowa runa nam pieczętuje to czytanie. Mamy Isa na sercu, czyli Isa to jest koncentracja na sobie, bycie dla siebie, bycie w centrum świata. Więc ja tutaj odbieram taką energię, że zarówno u Ciebie, jak i u tej osoby to będzie właśnie takie teraz ja. Teraz ja, teraz przyszedł czas dla mnie, dla mojej miłości, dla mojego spełnienia. Zobaczmy jeszcze znaki zodiaku, kochani. O, już w niedzielę może się coś wydarzyć. Mamy jedynkę. Także single, w niedzielę nie siedzimy w domu. Wychodzimy, bo na Was czeka przeznaczenie. Mamy szóstkę, 6 dni, 6 tygodni. Mamy czwórkę, 4 dni, 4 tygodnie. Mamy byka, dwójkę, 2 tygodnie do 2 miesięcy. Mamy ryby, 12 tygodni. Mamy piątkę, 5 dni, 5 tygodni. I znowu mamy takie krótkoterminowe. Ta energia już nie jest tak rozległa jak kiedyś. Mamy wagę, siódemkę. Mamy skorpiona, ósemkę. Mamy czwartek, czwórka i piątka. I jeszcze jedną kartę weźmiemy i mamy dziewiątkę. 9 dni, 9 tygodni. Kilka szansów.
O, tutaj będzie otwarcie się serduszka, kochani. Ktoś ma klucz do Twojego serca, a Ty też masz klucz do czyjegoś. Mamy literkę H. Henryk, Halinka. Mamy literkę R. Mamy literkę Z. Mamy literkę Q. Mamy literkę C. Mamy jaskółeczkę. No i słyszę, że tutaj właśnie coś na wiosnę mogło się dla niektórych z Was zacząć, a teraz się sfinalizuje. Oczywiście też wiadomości. Mamy literkę G, mamy pentagram, czyli ta duchowość, która się pokazała u Ciebie, ta ezoteryka i u niego. I mamy literkę I. I co? To tyle ode mnie, kochani. Ja Wam życzę, abyście spotkali tą swoją duszę. Puszczamy wszystko wolno i niech on, ona nadchodzi. Miłego dzionka, do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki, kochani.